Witajcie wszyscy moi drodzy widzowie. Chciałem Wam się pochwalić i trochę poopowiadać, co się u mnie ostatnio dzieje. Nie wszyscy bywają na live'ach. To taki filmik reklamowy. Myślę, że on będzie podzielony na jakieś tam kilka części. Właśnie dopieszczam ostatnie tutaj szczegóły na tej mojej łazieneczce. Tutaj za mną możecie zobaczyć, jak to już prawie finalnie wygląda w 90%. Bo jak możecie zauważyć, nie wszystko jeszcze jest zrobione. Brakuje kibelka. No, nie ma go. Jest umywalka, natomiast jeszcze nie jest podłączona. Jest szafeczka, jest lustro. I jeszcze tutaj trochę pracy trzeba włożyć. Jest właścicielka na górze i trochę dziwnie mi się to nagrywa. Natomiast myślę, że i tak wiedzą, że to robię. Filmik będzie reklamacyjny, no bo pragnę się zareklamować. Tej łazienki będzie bardzo dużo zdjęć zrobionych. W dniu jutrzejszym przypuszczam, że wezmę aparat fotograficzny i tutaj wszystko popstrykam. Łazienka została wykonana przeze mnie, moimi własnymi rękami i w ten sposób się ona prezentuje. Nie wszystko mi się w niej podoba, niektóre rzeczy bym zrobił inaczej, tak jak na przykład ta mozaika mi tutaj osobiście nie pasuje, ale nie to jest ważne, co mi się podoba, tylko to, co klientowi. Z takich szczegółów, drobiazgów, nie wiem, strasznie mi tutaj, chyba muszę zmienić, nie wiem jak to się nagrywa, ale mi tutaj straszne pasy widać. Chyba przez system nagrywania. Mamy odpływ liniowy, jak my tutaj wszystko dobrze widzimy. I tu jest kratka odpływu, którą muszę zafugować i właśnie w tym momencie będę to czynił. Na odpływie liniowym, jak widzicie, ranty są pod kątem zeszlifowane, żeby nie urazić nogi. I ona tutaj wyląduje, jest ona nieco niżej od pozostałych. System, który my tutaj mamy, to jest głowica termostatyczna firmy Grohe, zestaw do słuchawki też firmy Grohe, cały patent, deszczownica. Mamy zamontowanego LEDa, to on nam tak tutaj śnieży. Ciekawe jak to jest poza tym. No nic, na razie jest jak jest. Tu jest wszystko dosyć precyzyjnie. A co to za dziad?
To coś tu się ubrudziło. Robaczek jakiś. O, dziad mi upaprał robotę. Spróbuję to zmyć. Niestety te pasy, które widzicie na tym filmie, są spowodowane tym, częstotliwość świecenia pasów, tych pasków, tych LEDowych powoduje właśnie takie niedostrojenie się i nic z tym nie mogę zrobić. W niektórych miejscach widać je bardziej, w niektórych mniej. Natomiast tu będzie stał kibelek inteligentny z jakąś tam funkcją samooczyszczącą się i tak dalej. Tu jeszcze trzeba założyć ramki, kontakty, gniazdko, zrobić tutaj odcinkę, ale to jeszcze wszystko za świeże jest i dlatego nie ma tej odcinki, bo nie chcę, żeby farba sufitowa mi się zerwała lub podciekało. Będę używał frog tape do tego sytuacji. Z kolejnych rzeczy. Tutaj pralnia jest już skończona. Położone są też silikony tutaj na wszystkich tych przyblatowych, natomiast od ściany jest dane fuga. Tutaj chłopcy przy montażu szafek uszkodzili ścianę, uszkodzili sufit i muszę to jeszcze raz poprawić, pomalować, ale już za dodatkową opłatą. I to nam w ten sposób ładnie wygląda, dlatego tego nie zdejmuję jeszcze tej narzuty, żeby nie uszkodzić tych blatów. Tutaj musiałem jedną płytkę wymienić, albo tą, albo tą, już nie pamiętam, bo miała uszczerbany róg, klientowi się nie podobało. Swoją drogą dużo, no, wymagający klient, więc tutaj po montażu blatu muszę jeszcze zrobić akryl tutaj i przemaluję chyba w ogóle ten cały fragment ściany i to mi pozwoli zakończyć. Jestem tutaj na etapie przyklejenia już tych płytek. Te płytki będą szły tutaj wszędzie i na tej stronie też, i tutaj w dół. Więc ten cały etap będzie w tych płytkach. Jak widzicie, te LEDy strasznie tutaj przeszkadzają. Tu wisi telewizor, mocno na ciasno. Mamy takie trochę postarzane lustra. Ściana jak jest krzywa, to dosyć ciężko to zrobić, ale tu przyjdzie później fuga i nam to poukrywa. To robię bez krzyżyków, tylko po prostu stawiam płytkę na płytce. Nie chcę tu za bardzo ostrzyć. O i tak, tutaj z drzwiami jestem już, można by to powiedzieć tak, drzwi są przygotowane. Zaczynam je sobie taśmować w takiej zwanej wolnej chwili. Zabezpieczam szyby, żeby ich nie opryskać. Mam dwoje takich drzwi. Z raz, dwa, trzy, cztery, pięć, z pięciu drzwi, które mieliśmy na początku.
Doszły jeszcze jedne te i raz, dwa, trzy drzwi takie harmonikowe, za które trzeba znowu dopłacić. Ktoś mi tam pod komentarzem, Kowalski, taki gościu mi napisał: pracuj szybciej, to zarobisz więcej. Ameryki nie odkryłeś, tylko że ja oprócz pracy to mam jakieś hobby, mam rodzinę i tak dalej. Jak będę pracował szybciej, to jest kilka problemów z tym się wiąże. Mianowicie takich, że pracując szybciej, pracę swoją wykonujesz niedokładnie. I są później problemy z poprawkami i tak dalej. Pracując szybciej, no jak długo pociągniesz na 100% obrotów? Musisz sobie jakby, wiecie, dozować tą pracę, szybkość pracy do swoich jakby wymagań swojego organizmu. Mieć odpoczynek i tak dalej. Teraz kolejna kwestia jest taka, że tutaj cały czas mi coś dochodzi. Ja już myślę, że już jest sprawa zamknięta, a tu nagle jakiś taki obróbka parapetów lub zmiana rozmiaru lamp. To są takie adaptery. Tu wcześniej była taka większa lampa. O, dokładnie ta. I ona tutaj pasuje w te stare dziury. A tu są założone takie adaptery po to, żeby zmniejszyć lampę, bo te nowe lampy świecą inaczej, lepiej, są bardziej ściemnialne. Jakieś tam, wiecie. No i nic z tym nie poradzisz. O. Wrócę do tematu dodatkowych prac, to tu macie ten, ale można by gadać i gadać. Słuchajcie, akcja jest taka, że się rozkręcam coraz bardziej z tą jazdą motocyklem i wymyśliłem sobie, że po prostu trzeba siąść na niego i wyruszyć w podróż, bo od dłuższego czasu nie czuję, żebym miał wolne. Wolne to znaczy miewam czas, kiedy nie idę zarabiać pieniędzy, a to nie jest jakby czas wolny. I potrzebuję czasu wolnego, bo jestem zmęczony i czuję, że potrzebuję. Wydaje mi się, że ruszę w podróż w przyszłym tygodniu. Opuszczę stan Illinois na pewno. Nie wiem jeszcze w którym kierunku. Mam w sumie dwa kierunki. Albo pojadę do Mammoth Cave, do Kentucky, albo obejrzeć głowy prezydentów wyrzeźbione w skale do Mount Rushmore. Są takie dwie opcje. Piszcie w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć może. I plan jest, żeby nagrywać całą swoją podróż. Nie wiem, co mi się tam uda zapakować na ten motocykl. W każdym razie chyba będę gdzieś nocował po hotelach. Tanie motele jakieś tam, nie wiem, 3, 4, 5, 6 dych, tak żeby tylko przenocować się i reszta w podróży. Nie wiem, co będę jadł. Pewnie moja dieta keto pójdzie się pieprzyć na ten podróż. Jakoś dobiłem do mojej wagi, którą chciałem. Teraz pracuję nad tkanką mięśniową z powrotem. Fajnie brzuch się odkrył. Zmniejszyła się ilość tłuszczu na nim i zaczynają wyglądać mięśnie spod tego sadła. Bo wiecie, że kaloryfer to każdy z nas ma na brzuchu, tylko jest przykryty warstwą tłuszczu. Może uda mi się wpleść tu kawałek z jazdy motocyklem, ale nic nie słychać, tylko trochę coś tam widać.